Słuchajcie, zacznę dzisiaj od historii niesamowitej. Jakieś 2 dni temu miałem urodziny, na których odwiedziła mnie moja mama, przywożąc takiego oto robota. Zacząłem szukać więcej. Okazało się, że ostatni taki z taśmy zszedł w okolicach końcówki lat 90. I co się okazało? Był to prezent na moje urodziny od mojej długo już nieżyjącej babci. I leżał w szafie i cały czas czekał na mnie, więc jest w stanie po prostu jak na te lata niesamowitym. Kochani, ten tydzień miał stać pod znakiem nowej książki mojej mamy, Córka Agencji, której to jesteśmy partnerem wydania.
Mm.
Tydzień przyniósł nam niestety, pewnie wiecie, nieodżałowane straty. Dlatego musieliśmy troszeczkę zagęścić tutaj w naszym kociołku kolekcjonerskim i zadbać o to, żebyście mieli dostęp do produktów, które będą obecnie trendowały i które będą obecnie nabierały na wartości, a wy będziecie mogli je dostać tylko w naszym sklepie. Jestem ciekaw, czy ktoś jeszcze w Polsce ma niesprzedane <laughs> winyle z autografami Ozzy'ego Osbourne'a. Nie wiem, jeśli macie, to możecie dać znać w komentarzu. Słuchajcie, no mamy przeróżne rzeczy takie jak na przykład gry na Xboxa 360 zapieczętowane z Hulkiem Hoganem. Już nigdy nie zostanie wyprodukowane w tej formie na pewno. Przy okazji przyszło do nas bardzo, bardzo dużo płyt. Widzicie te kartony pod ścianą. Cały czas docierają do nas nowe rzeczy. Niedługo dział płyt z autografami powiększy się bardzo mocno, ale już dzisiaj możecie znaleźć tam pewne rzeczy, które włącznie z Księciem Ciemności tam dodałem. Niestety jeszcze nie wszystkie, ale wiecie co, spodobał mi się strasznie ostatnio serial Sandman i postanowiłem, że dzisiaj obejrzę parę odcinków, zwłaszcza że nie czuję się zbyt dobrze. Tu są jeszcze sody, które przyszły. No jak widzicie, dzieje się u nas dużo. Już wkrótce następne wieści i już wkrótce więcej o tej książce.